Okej, moi drodzy, także witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i bardzo gorąco w kolejnym odcineczku ze Skywars na moim kanale. No to co, widzimy się już na arence. Okej, moi drodzy, chciałbym was jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo serdecznie przywitać yy, w kolejnym yy, odcinku ze Skywarsów na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Myślałem, że spadnę. Okej, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba, ponieważ no, yy, załóżmy tak, bardzo, naprawdę bardzo długo nie grałem w tę minigierkę, yy, ponieważ no, cały czas skupiałem się na tej minigierce nowej, czyli Castle Wars. Myślę, że naprawdę mi bardzo dobrze pójdzie, nie, nie powinienem lamić, yy, także przekonajmy się i spróbujmy szczęścia. Yy, także dobra, ja już biorę cobblestone'a i spróbujemy iść do tego Typsona. Gaz, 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 gaz. Dobra, już mam jednego fraga, także zajebiście z, y, zrobiliśmy. I muszę wam powiedzieć, że to jest druga próba nagrania i w pierwszym nagraniu naprawdę mi szło bardzo dobrze, także nie wiem, czemu teraz miałoby właśnie iść źle, ale dobra. Ja już się nie bawię, bo czuję, że zaraz tutaj dednę moim takim głupim bawieniem. E, także ja sobie e, zjem złote jabłko i możemy szukać kogoś e, następnego tutaj, kogo można zabić. Ktoś mi tutaj jest. Ktoś jest na mojej starej wyspie. What the fuck? Jest! Następny frag, zajebiście. Mamy już dwa fragi, a tyle co zaczęliśmy nagrywać, także propsy, no kurde, głupia wełna. Także moi drodzy, mamy już kurde właśnie, e, właśnie dwa fragi zabicia i także zostałem z jakimś e, soblakiem. O, wygrałem. Zajebiście, wygrałem. Dobrze, także pierwsza ręka jest wygrana, także mam nadzieję, że wam się e, ona spodobała, także widzimy się na drugiej arenie. Okej, moi drodzy, witajcie już w drugiej arence w tym odcineczku. Mam nadzieję, że poszczęści nam się i wygramy i spróbujemy znowu coś właśnie działać z wygraną e, właśnie jakąś rundką, także e, musimy spróbować szczęścia. No, gaz, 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 gaz. Oh shit. Dobra, ogromnie chciałbym wam podziękować za to, że byliście pod poprzednim odcineczkiem z The Warsów aż dwadzieścia dziewięć łapek w górę, naprawdę. Dziękuję wam mega, mega, mega bardzo serdecznie. Boże, bardzo serdecznie. Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję za taką liczbę łapek pod poprzednim filmikiem, bo dla mnie to jest naprawdę mega duża liczba, bo mała liczba to na pewno nie jest. Dobra, moi drodzy, także skaczemy do niego i spróbujemy go zabić. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit. Holy shit, zabiliśmy go, zabiliśmy go, zabiliśmy go. Ej, kurde, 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 następny. Aaaa! Dobra, dobra, także widzimy się na kolejnej arence. Moi drodzy, także witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w trzeciej arence yy, w tym odcineczku. Mam nadzieję, że jeżeli te arenki nagle dobrze pójdą i każda będzie what the fuck, co ten debil. Jeżeli tak właśnie każde arenki nam tak dobrze pójdą, to myślę, że pięć arenek takich właśnie lepszych zagramy i będziemy kończyli. E, bo jak na razie nam idzie naprawdę spoko, nie narzekam, ale kurde mać, czekajcie, ja pójdę sobie wyżej, bo oczywiście jak zawsze ten, kto jest wyżej, ma naprawdę bardzo dużą, fajniejszą przewagę.
Jest, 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 strąciłem to. Sorry, że byłem tak cicho, ale jak naprawdę jestem skupiony na czymś, no to nie mogę się za bardzo odzywać, ponieważ gówno potem... <laughs> Co ja odpierdalam? No okej, moi drodzy, witajcie bardzo, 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 bardzo serdecznie w przedostatniej ręce w tym odcineczku. Zobaczymy, jak nam pójdzie, wszystko się zaraz okaże. O, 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 czekajcie, czy nam się poszczęści, czy nam się poszczęści, jebut. No co za łoś, no musiał teraz. Ja jebie, tam teraz idę do niego i go, po prostu go zabiję, no. Nie no, chodź tutaj. <coughs> Po co, co ja zrobiłem, no. Zawsze się wylewa wodę, czemu jestem taki głupi? Dobra, ale widzimy się na kolejne, na kolejne i ostatnie ręce w tym odcineczku. Okej, moi drodzy, witajcie w kolejnej i ostatniej ręce w tym odcineczku. E, także spróbujemy teraz w jaki kurde mega jakiś fajny sposób jakoś nie dednąć fajnie szybko, tylko postaramy się grać jak najdłużej. Okej, okej, okej. Dobra, także jesteśmy już na samiutkim dole i zaraz będziemy pewnie musieli tam znowu wychodzić. Mamy żelazny miecz, tak, zajebiście. Mamy żelazny miecz, także wychodzimy na górę i spróbujemy iść do kogoś, kogoś tak jakoś, w jakiś fajny sposób zabić. No gaz, glowstone, gaz, weł... no ja, ja jebie. No co za łoś, poważnie. Serio, ktoś mnie zakoblował, albo ja siebie sam zakoblowałem. A, wiedziałem, że tam ktoś jest. Ja pitole. Dobra, ziomale, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście ten odcineczek do końca, mam nadzieję, że wam się spodobał. No wiem, był króciutki, głupi, no nie, nie że głupi, no ale był po prostu króciutki. Myślę, wyda wydaje mi się, że fajnie się grało, e, nie było żadnych takich jakichś e, właśnie do końca takich głupich arenek, także mam nadzieję, że wam się to spodobało, jeżeli tak, pamiętajcie o łapeczce w górę i wbić na mojego face'a, tak, e, także pamiętajcie o łapeczce w górę, zostawienie po sobie komentarza, jeżeli wam się podobało, wiem, że troszeczkę słabo mi to wyszło, ale dzięki, że byliście, dzięki, że poglądaliście właśnie ten odcinek, do tego momentu się z wami żegnam, także trzymajcie się i pa pa!